Malarstwo gdańskie stanowiło istotną część kolekcji Muzeum Miejskiego w Gdańsku, sztab Muzeum Danzig, w tym prace artystów tworzących w czasach jego funkcjonowania od 1870 do 1945 roku. Celem niniejszego referatu jest analiza kolekcji muzeum pod kątem prac malarzy gdańskich tworzących w tym okresie i odpowiedź na pytanie, na ile muzeum pełniło rolę mecenasa tych artystów i czy pozyskiwanie prac było istotnym elementem profilu zbiorów. Początkowo trudno mówić o tym, że na kształtowanie kolekcji miał wpływ fakt, że autor pracy był przedstawicielem lokalnego środowiska. Większość dzieł sztuki trafiających do kolekcji była darami. Wśród zakupów zdarzały się obrazy współcześnie tworzących artystów, jednak zdaje się, że gdańskie pochodzenie nie było czynnikiem decydującym. Grupa malarzy gdańskich stale współpracowała z muzeum. Od początku z instytucją byli związani Louis Sy i Wilhelm August Stryjowski, ten ostatni zaangażowany także w sam proces powstawania muzeum. Notatka z dnia 5 kwietnia 1871 roku sprawozdań zarządu muzeum dotyczy zapewnienia w sztat muzeum mieszkania dla Louisa Sy, malarza i konserwatora, który pełnił tę funkcję kustosza i konserwatora od 1 marca. Oprócz prawa do mieszkania miał dostawać 300 talarów pensji rocznej. Po jego śmierci w 1880 roku funkcję tę przejął Wilhelm August Stryjowski i widać tu właśnie zdjęcie z widokiem na wirydarz oraz wieżyczkę i obok niej okna mieszkania kustosza i konserwatora muzeum. Trzecim malarzem związanym z początkami tej instytucji był Eugen Troschel, który do śmierci 1 października 1884 roku pełnił funkcję kustosza zbiorów Kabruna. Obrazy z kolekcji Jakoba Kabruna i jego syna Augusta funkcjonowały jako osobny zbiór. Galeria miała osobną osobowość prawną jako Fundacja Kabrunowska i początkowo osobnego opiekuna. Informacje na temat zbiorów pozyskiwanych do zbiorów muzeum, kupowanych, przekazywanych, można znaleźć w inwentarzu prowadzonym od 1887 roku. Zachowały się także trzy spisy zbiorów malarstwa z 1901, 2 i 10 roku. Oprócz tego kwerendę do niniejszego referatu przeprowadzono w sprawozdaniach zarządu muzeum za lata 1871-1885 oraz kronice zarządu muzeum za lata 1904-1910, późniejszych sprawozdaniach muzealnych i sprawozdaniach Rady Miasta Gdańska części dotyczącej muzeum.
Co było warte analizy głównie pod kątem niewykorzystywanych wcześniej lub rzadko wykorzystywanych wcześniej informacji na temat organizowanych przez muzeum wystaw, wśród których wyróżniono pokazy twórczości gdańskich artystów. Analizowano także wydawane drukiem tomy opisujące najnowsze nabytki. Wszystkie źródła były omawiane wcześniej wielokrotnie, głównie w kontekście strat wojennych. W niniejszym referacie skoncentrowano się zatem na niewykorzystywanych wcześniej informacjach dotyczących kolekcji malarstwa gdańskiego przełomu XIX-XX wieku. Cennym źródłem do badań tego tematu są także artykuły w miejscowej prasie odnośnie wystaw. Pokazują bowiem gust gdańskiego odbiorcy. Widać, że kupowano prace, które wyróżniano w opisach wśród innych prezentowanych dzieł. Przykładowo na wystawie Towarzystwa Sztuk Pięknych Gdańskiego Kunstvereinu, omówionego już dzisiaj w referacie pani Katarzyny Kita, która odbyła się w 1861 roku, najbardziej doceniono pracę Wilhelma Augusta Stryjowskiego, malarza o ustalonej już wówczas renomie, oraz Karla Schersa, pejzażysty, którego obrazami zachwycono się w prasie, określając je jako poetyckie o żywych, świetlistych barwach. Dwa z opisywanych w tym artykule obrazów zakupiono później do zbiorów. W inwentarzu od początku wymieniane są prace Bernarda Sturmhofela, Louisa Sy, Wilhelma Augusta Stryjowskiego, Karla Schersa, Roberta Reinicka, Edwarda Hildebrandta czy Adolfa Jebensa. Artyści działający w początkach istnienia instytucji kupowani też później. W większości byli to przedstawiciele szkoły düsseldorfskiej lub monachijskiej, czyli najbardziej wówczas uznanych. Interesowano się głównie twórczością pejzażystów. W początkach działalności muzeum największą część zbiorów pozyskiwano z darów osób prywatnych, które przekazywały lub wypożyczały posiadane dzieła sztuki. Także zakładały fundacje umożliwiające nowo powstałemu muzeum dokonywanie zakupów. Jedną z ważniejszych jest fundacja Karla Gottfrieda Klosego, umożliwiająca faktyczne powstanie muzeum. Fundacja znana, wielokrotnie opisywana w literaturze, nie sposób jednak nie wspomnieć o niej, gdyż dzięki niej do zbiorów pozyskano obraz Edwarda Hildebrandta pod równikiem, znany także pod tytułem Niebieskie Coda, widoczny tutaj na pocztówce, ten obraz ze statkiem. Dawniej obraz ten uważany był za najważniejsze dzieło w zbiorach muzeum. Klose przekazał Muzeum Miejskiemu jeszcze inny obraz tego artysty, Wrak na norweskim wybrzeżu. Wśród innych darczyńców ważnych dla historii muzeum, a nieznanych, warto wspomnieć także o Teodorze Bischoff i jego żonie Paulinie.
Po śmierci Teodora, który zmarł w Berlinie 28 stycznia w 1910 roku, utworzono Fundację Bischoff z kapitałem 20 tysięcy marek na zakupy dawnej sztuki gdańskiej albo nowego malarstwa. Fundacja działała od 28 stycznia 1911 roku. Za życia Bischoff przekazał do muzeum jeszcze dwa obrazy w roku 1905. Pomiędzy 1905 a 1911 rokiem zakupiono do zbiorów bądź przekazano kilka obrazów Roberta Reinicka, Artura Bendrata, Paula Meyerheima, Karla Schersa, Louisa Sy i Wilhelma Augusta Stryjowskiego. Zakupów dokonywano zarówno do zbiorów Muzeum Miejskiego, jak i osobno do zbiorów Kabruna. Obrazy gdańskich artystów wypożyczano także w depozyt i organizowano im wystawy. Wydarzeniem, które znacząco ożywiło i zintegrowało gdańskie środowisko malarskie, był przyjazd do Gdańska Fritza Fullego. Tuż przed jego przyjazdem jego sylwetkę opisał Robert Breuer w felietonie w Danziger Zeitung. Charakteryzował go jako nowoczesnego artystę, którego obrazy są przepełnione radością i delikatne. Od momentu pojawienia się artysty w mieście rozpoczęła się jego współpraca z muzeum. Pracę na Politechnice Gdańskiej rozpoczął 1 kwietnia 1911 roku, natomiast prawdopodobnie był w mieście już wcześniej. W 1911 roku odbyła się wystawa Danzig Kunstausstellung zorganizowana przez Kunstverein w Muzeum Miejskim, trwająca od 5 marca do 17 kwietnia 1911 roku. Była to 40. wystawa organizowana przez towarzystwo. Ekspozycję zaaranżował właśnie Fritz Fulle. W zgromadzonych do dokumentacji wystawy wycinkach pracowych można odnaleźć zachwyt nad pokazywanymi pracami, od których bije energia, nowoczesność, podobały się wpływy impresjonizmu. Na wystawie pokazano prace Corintha i Liebermana, a obok nich znalazły się, jak to określano, intymne mieszczańskie malarstwo gdańskie, czyli obrazy m.in. Sztyjowskiego, Sturmhofela i uczennic profesora Fulle, pani Bechmann, Studi, panny Strott-Peschwitz, Rose Plenz i panny Schumann. W latach 20. i 30. regularnie organizowano wystawy artystów gdańskich. Ich prace były także uwzględniane w większych wystawach sztuki niemieckiej. Regularnie powiększano też kolekcje malarstwa, przede wszystkim obrazy Fritza Fullego i Bruno Patscha. Rozwija się też środowisko malarskie. Tak jak pod koniec XIX i na początku XX wieku trudno mówić o jednym środowisku artystycznym w Gdańsku, malarze właściwie łączyło jedynie miejsce urodzenia, tak później ukształtowało się prężnie działające środowisko malarskie, skoncentrowano głównie wokół osoby Fullego. Powstało kilka ugrupowań artystycznych organizujących wystawy i odczyty.
Charakterystykę tego czasu doskonale oddaje artykuł pani Ewy Wawrzyniak, stanowiący przegląd grup artystów i ich działalności. Warto jednak dodać kilka słów o tym środowisku wynikającym z ich współpracy z Muzeum Miejskim. W 1924 roku odbyła się wystawa gdańskich artystów, na której można było nabyć wystawione prace. Zachowała się dokumentacja uwzględniająca listę i ceny poszczególnych dzieł. 2 lata później zorganizowano wystawę akwarel, na których można było zobaczyć pracę Pacza, Fritza Pulego, Hildegard Tekler i Stanisława Chlebowskiego wśród artystów takich jak Otto Dix czy Paul Klee. Jej opis w Gazecie Gdańskiej daje też pewne wyobrażenie na temat gustów gdańskiej publiczności, niechętnej w odbiorze zbyt nowoczesnych eksperymentów artystycznych i ceniących raczej tradycyjne rozwiązania. Autor artykułu określił współczesną sobie sztukę jako, cytat, sztukę ludzi nerwowych, odurzonych wyziewami machin, niestrudzenie walczących. Koniec cytatu. Docenił zatem lipcową propozycję muzeum, gdzie można było obejrzeć prace, w których, cytat, mniej jednak odczuwa się w całości wpływ prądów najnowszych. Koniec cytatu. Wyróżnił akwarelę Pulego przedstawiającą grupę koni w słońcu. Niestety nie jest to ten obraz. Martwą naturę Chlebowskiego oraz pracę Pola Danowskiego, którego opisał jako znanego w Gdańsku karykaturzystę. Gromadzenie i dokumentowanie sztuki artystów współcześnie działających było uważane za jedno z ważniejszych zadań muzeów, które miało kształtować postawy patriotyczne. Pokazując dzieła od Dürera do Corintha, podkreślano ciągłość rozwoju niemieckiej kultury, uczono dumy ze spuścizny własnego narodu. Rola muzeów w tym zakresie była dyskutowana na łamach pism branżowych. W Gdańsku w 1929 roku odbył się wykład cenionego wówczas muzealnika Maxa Sauerlanda na ten temat. Jego tekst został później opublikowany. Ze względu na zmianę podejścia do sztuki wraz z wzrostem tendencji nacjonalistycznych rosła potrzeba nabywania dzieł sztuki lokalnych artystów, najbardziej zyskując na znaczenie w latach 30. i 40. jako element propagandowy polityki nazistowskich Niemiec. W Neuer Werbungen z 1943 roku wymieniono najnowsze zakupy sztuki gdańskiej, bukiet kwiatów Stanisława Chlebowskiego, autoportret Pola Danowskiego, Nausicaä Bruno Pacha i półakt Fritza Fullego. Tutaj widzimy wystawę najnowszych nabytków z lat 41-42 opisywanych właśnie w tej publikacji. Jednocześnie warto przytoczyć wypowiedź Willego Drosta na temat artystów gdańskich. Podkreślił on wysoki poziom malarstwa gdańskiego, który jego zdaniem zawdzięczał odejściu od efekciarstwa poprzednich dekad na rzecz surowości formy. Podkreślił sukces artystów gdańskich i dodał, że malarza doceniono na wystawie w Berlinie w 1938 roku. Dodał też istotną informację, że tylko w ostatnim 1943 roku zakupiono ponad pół setki dzieł, co nie odzwierciedla się w inwentarzu, być może te prace nie zostały wpisane. Dokumentowano też i opracowywano twórczość gdańskiego środowiska malarskiego. Poza świadectwem w postaci katalogów wystaw i zachowanej dokumentacji, niezwykle przydatnym źródłem jest spis negatywów ze zbiorów Archiwum Państwowego w Gdańsku. Źródło to jest przedmiotem dwóch projektów realizowanych przez Muzeum Narodowego w Gdańsku, w których bierze udział zespół pracowników oddziału sztuki dawnej, a koordynowany jest przez Weronikę Grochowską i panią Sylwię Parais. I pierwsza jego edycja polegała na transkrypcji, tłumaczeniu i identyfikacjami z dawnymi i obecnymi zbiorami w roku ubiegłym oraz stworzenie katalogu online i w roku bieżącym. Spis jest doskonałym punktem wyjścia do badań twórczości gdańskich malarzy. Sfotografowano pracę m.in. Fritza Fullego, Brunona Pacha, także Juliusa Karla Zelmana, Karla Dittmana, Herberta Wenczera i wielu innych, ogółem ponad 200 pozycji. Część nie pochodziła ze zbiorów Muzeum Miejskiego w Gdańsku. Pokazuje to jednak przekrój dorobku tych artystów. Dzięki projektowi udało się dopasować dokumentację fotograficzną do danych w spisie i między innymi odnaleźć zdjęcia nieznanych prac, a także obiektów nieujętych we wcześniejszych opracowań strat wojennych, w szczególności w dziedzinie rysunku. Tutaj widoczny jest rysunek Feliksa Meseka, Słoneczne zbocze, którego nie ma we wcześniejszym opracowaniu strat, a także Bruno Patch, obraz ze zbiorów Fundacji Kabłonowskiej. Oprócz tego Zachowała się dokumentacja dzieł, które nie były w zbiorach Muzeum Miejskiego, natomiast ich zdjęcia pokazują przekrój twórczości artystów takich jak Fritz Fulle, którego między innymi znajdziemy obrazy przedstawienia koni, także akt w krajobrazie. Inny artysta, którego dokumentacja zachowała się w dosyć dużej liczbie, to Bruno Patsch i nieznane wcześniej wizerunki obrazów takich jak Park i Waza, Akt kobiecy w krajobrazie, Odyseusz, grający w szachy, pejzaż, plac kościelny w Holandii, martwa natura kuchenna i także obrazy innych artystów, między innymi Karla Dittmana, którego portret chłopca tutaj widzimy. Obiekty te nie są ujęte w stratach, ani też w spisach czy w inwentarzach. Trudno powiedzieć, czy muzeum nie zdążyło zrealizować zakupu, czy prace nie zostały wpisane. Prawdopodobnie także mogło to się wydarzyć z braku czasu. Utrudnia to weryfikację, czy są to straty wojenne Muzeum Miejskiego w Gdańsku, jednak warto przeanalizować informacje zawarte w spisie właśnie pod tym kątem. Analiza kolekcji malarstwa gdańskiego pokazuje, że początkowo współpraca artystów z muzeum polegała na angażowaniu się w jego działalność, pracę w instytucji czy organizowanie wystaw. Trudno mówić o zamyśle i budowaniu kolekcji gdańskich malarzy. Zupełnie odmiennie podchodzili do tego dyrektorzy instytucji od późnych lat 20. do końca funkcjonowania instytucji, Walter Manowski i Willy Drost. Wyraźnie widać tutaj, że zakup dzieł malarzy gdańskich stanowił jeden z profili rozwoju kolekcji z powodów ówcześnie rozumianej roli muzeum omówionej powyżej. Podane informacje mają dość ogólny charakter, mogą jednak stanowić przyczynek do dalszych badań nad kolekcją malarstwa i gdańskim środowiskiem artystycznym. Dziękuję bardzo.